powstało coś takiego jak e, Agent Space. Google Agent Space docelowo, to jest ważne, e, i możesz użytkownikowi dać jedną przestrzeń, w którym on może orkiestrować i wysyłać zapytania do różnych agentów i złożyć cały proces. Czyli masz taki centralny dostęp dla end usera do tego, co jest w tym wypadku najlepsze, czyli weź mi zbierz dane, wykonaj jakąś e, akcję tam, gdzie mam uprawnienia. Mm, I przy tym Agent Space'ie dwie rzeczy, które są od razu zaadresowane, to są Access Control i mm, właśnie to nie jest D L P, ale nazywają to Safeguard Sensitive Information, y, czyli od razu mówią tutaj właśnie o tym, co użytkownik może zobaczyć. I to jest już
Czyli jest to ucywilizowanie, agent, ucywilizowanie agentów modeli.
dostępu do agentów i zobaczymy to od każdego z dostawców w tym roku.
Tak.